Siemanko i dzisiaj nagrywamy odcinek z Minecrafta. I ogółem nie mam żadnego serwerka jeszcze, bo sobie tak na początku grałem i sobie pograłem na kreatywku. Więc to jest stosik, właśnie wbijamy na serwer i zbudujemy jakiś domek. Bo jeszcze nie zbudowałem domeczku, więc budujemy. I taki mały, skromny domek.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na zaparcia Radilex Max.
Na razie będzie git. Taki mały domek. W ogóle jak skończę go budować, to
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
będzie
Sponsorem programu jest producent Żelaznego.
reklamy. Nie mogę reklam pokazywać.
Instanza.